Z korespondencją między profesorem Maurycym Bieleckim a Kubusiem Hirschlerem wiąże się pewna ciekawa historia. O istnieniu tych listów wiedzieli bowiem niemal wszyscy zainteresowani, a jednak z jakiegoś powodu były te listy ignorowane. Dlaczego? No to jest, to jest ciekawa historia. Po śmierci profesora jego żona postanowiła przekazać tę korespondencję do archiwum Politechniki Warszawskiej. To było dwanaście kopert z liberyjskimi znaczkami. W środku znajdowały się listy od Hirschlera. Kilka notesów z obliczeniami, szkice, fotografie z wyprawy ze studentami na Rysy oraz ostatni list profesora Bieleckiego do Kubusia. List, który notabene nigdy nie został wysłany. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku, roku stanu wojennego, przypomnę, archiwum jednak odmówiło przyjęcia tej korespondencji. Najprawdopodobniej z przyczyn ideologicznych, choć to jest trudne dziś do jednoznacznego rozstrzygnięcia. Cała korespondencja pozostała zatem u wdowy, a później trafiła na strych u siostrzeńców profesora Bieleckiego. Gdy potem w latach dziewięćdziesiątych doszło do publikacji obszernej monografii zawierającej korespondencję profesora Bieleckiego, przypomniano sobie o tych listach. Siostrzeniec profesora osobiście dostarczył tą korespondencję jako ważne dokumenty do rady redakcyjnej tego tomu, ale po wielu, jak wiemy dzisiaj, burzliwych spotkaniach tejże rady odmówiono publikacji tych listów. Dla większości członków rady, to wiemy z relacji niejakiego Jacka R., dla większości członków tej rady listy zawierały rzeczy zbyt niewiarygodne. Wszystko obrócono w żart. W monografii Wandy Kociubińskiej-Zwitek, która ukazała się w latach dwutysięcznych, monografii poświęconej antyradzieckiej działalności profesora, jest tylko krótka wzmianka o liberyjskich listach. Niewiele jednak można się z tego dowiedzieć. Co my jednak wiemy, mimo tego milczenia źródeł? Oto pierwszy list Kubusia Hirschlera, wydrukowany na maszynie, zawiera ręcznie wpisane imię i nazwisko profesora Bieleckiego. To sugeruje z kolei, że nadawca, czyli Kubuś Hirschler, prawdopodobnie wysyłał wiele podobnych listów do innych ważnych osobistości życia naukowego. No i że profesor Bielecki był jedyny, który pozytywnie na ten list odpowiedział. Z czasem ta korespondencja między profesorem Bieleckim a Hirschlerem w Liberii stawała się coraz bardziej pełna technicznych detali. Mamy tam parametry geograficzne obszaru, na którym miał stanąć pomnik. Są cechy krajobrazu Liberii, mamy próby obliczeń, które struktury górskie Gwinei, Mali, Algierii mogą pogorszyć widoczność pomnika. Są nawet obliczenia dotyczące warunków klimatycznych nad Morzem Śródziemnym, aby upewnić się, że atmosfera nad tym akwenem będzie dostatecznie przejrzysta.
Bardzo znaczące jest to, że w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku Bielecki razem ze swoimi studentami wdrapał się na szczyt Rysów, żeby na miejscu, na tym najwyższym szczycie Polski, ocenić widoczność. I doszedł do wniosku, że jedyną przeszkodą w dostrzeżeniu pomnika mogą być Alpy. Potem profesor przez ponad rok próbował obliczyć optymalną wysokość pomnika, która by pozwoliła ominąć ową przeszkodę, jaką stanowiły Alpy. Niestety w końcu poddał się i stwierdził, że takie zadanie jest niewykonalne. I o tym właśnie napisał w swoim ostatnim liście do Kubusia Hirschlera. List ten jednak z nieznanego powodu nigdy nie został wysłany. Być może profesor o nim zapomniał, być może zaginął on gdzieś w jego dokumentach. Najważniejsze jest to, że został zapomniany na długie lata, tak samo jak zapomniano o całej tej niezwykłej historii.